Głównym priorytetem PGE Ekstraligi jest bezpieczeństwo zawodników i komfort kibiców. Tory nie są przygotowane po zimowej przerwie jeszcze w taki sposób, aby umożliwiały ściganie się na wysokim ekstraligowym poziomie. W związku z tym podjęliśmy taką decyzję, która w naszym odczuciu była jedyną możliwą do podjęcia w tym momencie, aby nie narażać zdrowia zawodników i jednocześnie dać klubom czas na przygotowanie do sezonu torów, które będą bezpieczne i będą stwarzały możliwość bardzo satysfakcjonującego widowiska dla kibiców. Ta decyzja została podjęta w konsultacji z organizatorami klubu, klubami organizatorami PGE Ekstraligi i byli oni świadomi podejmowanej przez nas decyzji, wszyscy zaakceptowali taką decyzję. Przełożyliśmy kolejkę na dzień 17 maja. Jest to dzień po Grand Prix w Tampere, gdzie nie planowaliśmy kolejki ligowej, natomiast był to termin rezerwowy dla właśnie takich sytuacji awaryjnych, jakie mieliśmy miejsce w tym momencie.